10. minuta meczu, chciałem już układać w głowie pierwsze pytanie, że mecz był wyrównany. Było 0-0, ale no za chwilę się posypało. 5 bramek szybciutko straciliście.
No, straciliśmy 5 bramek szybko. No, przeciwnicy może trochę bardziej wybiegani, kontry, poszły kontry, no i niestety, no tak bywa, no. Poszliśmy za bardzo poszliśmy do przodu, chcąc odrobić te bramki, no skontrowali nas, no tak, a nie inaczej nawet skończył się wynik pierwszej połowy.
Potwierdziło się to, co oni mi mówili w poprzednich spotkaniach, że wygrywają, później mają przestój, tracą bramki. No, mogliście to dzisiaj wykorzystać, bo na początku przewaga była duża, ale później sukcesywnie ją zmniejszaliście.
No, faktycznie myśleliśmy, że może mecz ułoży się dzisiaj pod nasze dyktando, no cóż, stało się inaczej, kolejna porażka, no i nie wiem, liczymy na to, że będzie na następnych spotkaniach będzie zdecydowanie lepiej.
Żarcik, tramwaje się wykoleiły, to już chyba dla was mocny suchar, co?
No tak, chyba mocny suchar, no ale nie składamy broni i będziemy na pewno walczyli do końca. Mam nadzieję, że jeszcze sporo spotkań przed nami, także coś na pewno postaramy się ugrać.
No właśnie, bo wygraliście już w innych rozgrywkach, z tego co ja wiem, pięcioosobowe drużyny. To z czym macie tutaj największy problem? To jest takie rozpoznanie na początku ligi, może nawierzchnia?
No, nawierzchnia zdecydowanie. Nawierzchnia zdecydowanie dużo, dużo lepiej idzie nam na hali, na parkiecie. No tutaj nawierzchnia, no ale no, spróbujemy, staramy się, chcemy zobaczyć, chcemy spróbować się na każdej nawierzchni i mam nadzieję, że będzie dobrze, no niestety.
No właśnie, myślałem, że przyjdę z kamerą na wasz mecz, będę dobrym talizmanem, wygracie w końcu. No to kiedy? Kiedy można się spodziewać tego pierwszego zwycięstwa?
No trudno mi powiedzieć, mam nadzieję, że to nadejdzie, bo my akurat w tym momencie pierwszy sezon tutaj gramy, nie wiem jak tam, nie, pierwszy sezon, a no to w sumie, no zobaczymy, no mam nadzieję, że może przy następnym spotkaniu będzie lepiej.
Tutaj wszyscy się śmieją, że jak kilka spotkań przegrają, to mówią, że prom odpływa, bo gdzieś tam główną wygraną jest rejs. Dla was już troszeczkę odpływa, ale muszę cię pocieszyć, bo szansa jest. System ligowy jeszcze spokojnie pozwala wam na to, żeby na ten rejs się załapać.
Znaczy my o tym akurat nie myślimy, o jakiejś tam głównej wygranej. Na razie po prostu rozpoznajemy tą ligę i chcemy się pobawić. Nie narzekamy, no trochę tam może zgrzytów jest na boisku, ale poza tym no, walczymy, walczymy i będziemy walczyli dalej.